Teraz zaczynamy lecieć już na grubo, bo odlejemy gumy do takiego wahacza. Wykonałem sobie taką formę. Jest to profil metalowy z odpowiednio powierconymi otworami. Jako wzór posłużył mi cały wahacz i według niego wierciłem otwory, tak żeby wszystko idealnie pasowało. Drugim elementem są takie dystanse, ponieważ tulejka jest dłuższa niż to oczko w wahaczu i potrzebuję czymś nadrobić tą różnicę. Są to płytki z włókna szklanego sklejone ze sobą, z wywierconym otworkiem, tak że tulejka wchodzi w niego na równo. To co, składamy. Dodatkowo jest tutaj ostatnia warstwa, taki pierścień, który ma średnicę zewnętrzną równą średnicy wewnętrznej tego oczka i zastosowałem to w celu ustabilizowania, tak żeby nie trzeba było tego ręcznie ustawiać, tylko jak tak się porusza, a gdy opuszczę do dołu, to jest zablokowane. Pozwoli mi to w bardzo łatwy sposób pozycjonować elementy. Przed zaczęciem pracy odtłuszczamy wszystkie powierzchnie, do których ma się coś przykleić, a w tym przypadku do których ma się przykleić żywica. Trochę brudu było. Tulejki również odtłuszczam. Siedzi stabilnie. I mam też taki mały elemencik służący do skręcenia wszystkiego, żeby w jakiś dziwny sposób mi się to nie przemieściło. Bardzo lekko to skręcam, bo to ma tylko trzymać.
Jest. Zrobiłem na szybko sobie kalkulację. To jest pojemność wnętrza dużej tulejki. Wynosi ona 43 cm3, a to jest objętość małej tulejki, o tej 24 cm3, co po odjęciu daje wynik około 20 cm3 na jedną stronę. Przy dwóch stronach jest to 40 cm3 i tyle będę chciał na raz rozmieszać. Żywica poliuretanowa składa się z dwóch składników, składnika A i składnika B, i ich proporcje wynoszą 70 do 100 wagowo. To jedna taka proporcja daje 170 ml produktu, więc dla 40 ml będą to proporcje 17 gram składnika A i 23 gramy składnika B. Teraz 23 gramy. Wyszło troszeczkę więcej, więc dodam jeszcze z 2 gramy składnika A. Do tego, żeby był lepszy efekt, mam specjalny pigment do żywic. Jego dodaje się od 0,5 do 3%. To ja dodam 2, co przy około 50 gramach to jest 1 gram, 1 ml. To w sam raz się bardzo ładnie nabiera. I co? Mieszam. Bo tu zabrakło mi. W tej tulejce jest wszystko ok, a tu brakuje tak z 2-3 mm. Muszę dorobić.
Forma wypełniona. Zostawiam to na co najmniej 12 godzin. Na opakowaniu jest napisane, że pełną twardość uzyskuje po 24 godzinach. Także zapraszam jutro. Minęło 15 godzin od zalewania żywicy. I co, pewnie jesteście ciekawi efektów. Też jestem ciekawy, ale najpierw trochę poprzedłużam. Pamiętacie ten mały wyciek? Okazał się okropnie problematyczny, bo nie dało się go zatamować. Próbowałem go i takim patyczkiem przytkać, i kawałkiem chusteczki i poleciało, no myślę, że dość duża kałuża. Druga rzecz to taka, że z tej formy guma wypływała. Musiałem ją... O, tutaj jeszcze nie związało. Jeszcze jest odcisk palca taki. W sumie ciekawe dlaczego. Musiałem ją przycisnąć taką tulejką, którą robiłem kiedyś na próbę. Trzecią ciekawą rzeczą jest to, jak ładnie oczyściłem kubek po żywicy. To jest wyciągnięte z dna. Ta żywica doskonale odchodzi z plastiku. I pokażę Wam na kubku z silikonu, że to się ściąga jak skóra z węża. Chciałem sobie trochę pomóc, bo jedną ręką nie daję rady. Ale zobaczcie. To z kubka tak odchodzi. No dobra, ale to powyciągam sobie później. Przejdźmy do poliuretanów.
Jeśli podobał Ci się film, daj łapkę w górę, napisz komentarz, jeśli chcesz coś dodać albo o coś zapytać i zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco z nowymi odcinkami przygód. Do zobaczenia.